Gdzieś bardzo, bardzo daleko, na dalekiej północy, gdzie zima trwa cały rok, w środku 100-milowego lasu postanowił zrobić sobie przerwę ktoś niezwykły. Któż to taki? Tomku, Marysiu, witajcie! Jakże się cieszę, że was widzę. Ostatnio myślałem o was. Mam wam tyle do pokazania. Podróżuję po całym świecie i rozwożę prezenty. W końcu wróciłem z dalekiej podróży. Sanie musiałem zostawić na górze. Niestety nie lubią dotykać ziemi. Rudolf doprowadzi je później do domu, a ja dalej podróżował będę psim zaprzęgiem. O, ale Rudolf popędził z tymi saniami do domu. Nic on jeden. Pewnie chce być pierwszy na kolacji. <laughs> O, wariat jeden. Tomku, Marysiu, miałem wam coś pokazać. O, właśnie, tak, tak. Mam tutaj wasze zdjęcie. Wyglądacie na nim niesamowicie. Elfy ciągle mi tam zerkają. Zobaczmy. O, super zdjęcie. Wyglądacie obłędnie. Dobrze, dobrze. Może później pokażę wam moje zdjęcie z dzieciństwa. Trochę się wstydzę, bo tak ładny jak wy to ja nie byłem. <laughs> Drogie dzieci, chciałem wam jeszcze coś pokazać. Przedstawiam wam moje pieski. One zawsze mi towarzyszą w podróży, gdy rozwożę prezenty do wszystkich dzieci na całym świecie. A, to jest łakomczuszek. <laughs> O, to jest łaskotek. Oto czaruś. <laughs> A, no i niuniek. <laughs> Dobry piesek, tak, tak, tak. Co się stało? Co? Jakie ślady? Co? A gdzie je widzieliście? O, coś wielkiego. A, wielkie kły, a? O, no dobrze, chodźmy zobaczyć. Tak.
Nie jestem pewien, ale wygląda mi to na ślady niedźwiedzia sama. Nie, ale nie, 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 nie bójcie się. Niedźwiedź sam to taki poczciwy łasuch jak ja. <laughs> O, tam, patrzcie, widzieliście? To niedźwiedź sam szuka łakoci na święta. <laughs> O, a cóż to? A już wiem, to wezwanie na Radę Elfów w sprawie pewnych dzieci. Zobaczmy, o kogo chodzi. Tomku, Marysiu, to w waszej sprawie odbędzie się ta narada. Nie jesteśmy pewni, czy aby na pewno zasługujecie na prezent. Zaraz sprawdzimy. Chodźmy do domu. Tomku, Marysiu, możemy zaczynać. Zaraz się przekonamy, czy zasługujecie w tym roku na prezent. <laughs> Tak. Ach, tak, tak, dobrze. Zaczynajmy więc. O, a to chyba wasze ulubione zwierzątko. Jakie milutkie. Wiem też, że macie w domu świnki morskie. Co jeszcze tu mamy? Jesteście z Polski, prawda? Wiem też, że jeździcie już na rowerach. Dobrze, już chyba sporo o was wiemy. Zwołajmy elfy. Moje kochane elfy, co począć z tymi dziećmi? Przyjrzyjcie im się uważnie, czy to łobuzy jakich mało, czy raczej dobre dusze. Obserwowaliście cały rok, teraz zdecydujcie. No, no. Jeszcze nie wiadomo, co elfy zadecydują. O, zaraz zobaczymy, co moje elfy postanowiły w waszej sprawie.
Brawo! Elfy postanowiły, że mogę was wpisać na listę grzecznych dzieci. <laughs> Jakże się cieszę. Jestem z was naprawdę dumny. To duże osiągnięcie. Tak, tak. Mam jeszcze dla was takie specjalne zalecenie od elfów. One sprawdzą potem, czy udało wam się je wykonać. Otóż sprzątajcie wspólnie zabawki po skończonej zabawie. Tomku, Marysiu, muszę wam teraz powiedzieć coś bardzo ważnego. Jest jeszcze ktoś, kto zawsze o was ciepło myśli i nosi głęboko w sercu. Tak, tak. Poznajecie? Jak to dobrze, że ktoś tak wyjątkowy jest obok was. Pomaga mi zawsze z wyborem waszych prezentów. Pamiętajcie, żeby przytulić bardzo mocno i podziękować. <laughs> Ach, zapomniałbym przecież, miałem wam pokazać moje zdjęcie z dzieciństwa. Dobrze, chodźmy do moich elfów. Ech. Tak, tak, obiecałem wam, że pokażę moje zdjęcie z dzieciństwa. <laughs> Nikt go nie widział, nawet elfy. <laughs> No dobrze, dobrze, ale wam pokażę. O, proszę, już nawet jako dziecko wyglądałem jak czerwony pączek. <laughs> No dobrze, do zobaczenia wkrótce. Wesołych świąt! Pa, pa!